Witaj na kanale Magia Kosmosu. Dziś opowiem o sezonie Bliźniąt dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w którym wszystko zaczyna przyspieszać. To moment przebudzenia umysłu, potrzeby kontaktu, rozmów i nowych idei, ale pod tą lekkością kryją się też ważne zmiany. Saturn wchodzi do Barana, Jowisz przechodzi do Raka, a my wkraczamy w zupełnie nowy etap. W tym filmie przedstawię, jak działa energia Bliźniąt, które dni są kluczowe i czego możesz się spodziewać zarówno globalnie, jak i w Twoim indywidualnym życiu. Zacznijmy zatem. dwudziestego maja o godzinie dwudziestej trzydzieści cztery wchodzimy w zupełnie nowy rozdział astrologiczny. Słońce przechodzi do Bliźniąt i rozpoczyna się sezon rozmów, myśli, podróży, nieustannego ruchu. Po spokojnym, uziemiającym czasie byka, w którym skupialiśmy się na konkretach i bezpieczeństwie, teraz wszystko zaczyna przyspieszać i to dosłownie, nie tylko na zewnątrz, ale przede wszystkim w naszych głowach. Bliźnięta to trzeci znak zodiaku, zmienny, powietrzny, rządzony przez Merkurego, planetę komunikacji, intelektu i informacji. Energia Bliźniąt jest szybka, ciekawa, wszechstronna i, można powiedzieć, nie do zatrzymania. Bliźnięta są jak wiatr. Pojawiają się nagle, zadają milion pytań, chcą dotknąć wszystkiego i poznać każdą perspektywę. W tym sezonie przechodzimy od działania przez zmysły do działania przez słowo, myśl i wymianę informacji. Zaczynamy więcej mówić, pisać, uczyć się, słuchać, analizować. Czasem aż za bardzo. To moment ożywienia. Wraca potrzeba kontaktu z ludźmi, rozmów z przyjaciółmi, krótkich wyjazdów, poznawania nowych tematów, zaczynania kilku rzeczy naraz. Sezon Bliźniąt sprzyja nauce, wystąpieniom, działaniom w social mediach, pisaniu, w promowaniu się, nagrywaniu podcastów, a także flirtowi, żartom i generalnie lekkości. Ale uwaga, ta energia może przynieść też rozproszenie, zmienność nastrojów czy brak koncentracji. Dlatego warto mieć przy sobie notatnik albo aplikację do zapisywania pomysłów, bo w tym czasie dobre idee, pomysły potrafią przyjść i zniknąć szybciej niż się pojawiły. W tym roku mamy kilka mocnych punktów tego sezonu. dwudziestego piątego maja Saturn opuszcza Ryby i wchodzi do Barana. To jedno z najbardziej przełomowych wydarzeń roku. Saturn, czyli planeta struktury odpowiedzialności i długofalowego rozwoju, opuszcza Ryby i wchodzi do Barana, czyli pierwszego znaku zodiaku. Rozpoczyna się zatem nowy cykl trwający blisko trzydzieści lat. To czas, kiedy dojrzałość będzie łączyła się z działaniem. Będziemy uczyć się odwagi, wytrwałości i odpowiedzialności za własne wybory, bez zrzucania winy na innych.
Dwa dni później, czyli dwudziestego siódmego maja, mamy nów księżyca w Bliźniętach. To nowy początek w obszarze słowa, nauki, relacji z otoczeniem, sposobu myślenia. To świetny moment na sformułowanie intencji związanych z komunikacją, nauką, pracą z głosem, z pisaniem, tworzeniem treści albo po prostu odwagą, by mówić wprost. dziewiątego czerwca mamy kolejne bardzo ważne wydarzenie astrologiczne, bowiem Jowisz po rocznym tranzycie przez znak Bliźniąt wchodzi do Raka. Jowisz to planeta dobroczynna, oznacza obfitość, ekspansję, szczęście, wzrost. W Raku jest wywyższony, to oznacza, że działa tu bardzo mocno i korzystnie. Wzmacnia dom, rodzinę, emocje i wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa. Ten tranzyt może przynieść większą potrzebę bliskości, tworzenia głębokich więzi, rozwoju duchowego przez kontakt z uczuciami i opieką nad innymi. Dla wielu osób może być to czas budowania domu w sensie zarówno fizycznym, jak i emocjonalnym. Kolejna ważna data tego sezonu to jedenastego czerwca. Wtedy będzie pełnia księżyca w Strzelcu. To kulminacja sezonu. Pełnia w Strzelcu rzuca światło na sens, kierunek i głębszą prawdę. Może pojawić się potrzeba zakończenia pewnego etapu albo podjęcia decyzji, która uwalnia od chaosu informacyjnego. To idealny moment, by zyskać jasność. I jeszcze jedna ważna informacja. Merkury, który jest władcą Bliźniąt, będzie przemierzał ten znak od dwudziestego szóstego maja do ósmego czerwca. To krótkie, ale bardzo intensywne okno. Sprzyjać będzie podpisywaniu umów, tworzeniu, pisaniu, prezentacjom. Warto wykorzystać ten czas na działania intelektualne i twórcze. Dla każdego znaku zodiaku ten czas może przynieść coś innego, o czym za chwilę powiem, ale jedna rzecz łączy nas wszystkich. To moment, w którym warto działać przez słowo. Mówić, pisać, ustalać, inicjować kontakty. Warto załatwić sprawy urzędowe, papierkowe, wysłać maile, napisać teksty, nagrać materiały, zapisać się na kurs, szkolenie albo warsztaty, odezwać się do ludzi, z którymi chcesz coś wspólnie zrobić i powiedzieć to, co od dawna masz na myśli, jasno, prosto i bez zbędnych wstępów. Jeśli coś siedzi ci w głowie, zacznij działać. Teraz jest na to dobry czas. A teraz krótkie podpowiedzi dla każdego znaku zodiaku. Jak zwykle każdy znak zodiaku odczuje ten sezon inaczej. Baran. Dla ciebie to czas wzmożonej komunikacji, nauki i ruchu. Możesz otrzymać ważną wiadomość, poznać kogoś inspirującego albo wybrać się w podróż, która otworzy ci głowę. Uważaj tylko na słowa, mów szybko, ale z rozwagą. Byk. Sezon bliźniąt kieruje twoją uwagę na sprawy materialne, poczucie bezpieczeństwa i wartości. To dobry moment, żeby przyjrzeć się temu, co robisz z pieniędzmi i co naprawdę cenisz. Możesz teraz odkryć w sobie nowy talent.
Bliźnięta. To Twój czas. Odnowa energetyczna, powrót siły, świeżość w głowie i nowe pomysły. Możesz teraz zabłysnąć, zmienić coś w swoim wizerunku, podjąć ważną decyzję lub zacząć wszystko od nowa. Zrób to po swojemu. Rak. Potrzebujesz więcej ciszy. Ten sezon może przynieść przemyślenia, które będą zapowiedzią większej zmiany. To moment na słuchanie intuicji, zamykanie starych wątków i pracę z podświadomością. Nie spiesz się. Twoje wewnętrzne tempo jest teraz najważniejsze. Lew. To dla Ciebie czas spotkań z ludźmi, wspólnych projektów i wymiany idei. Możesz znaleźć się w centrum grupy albo nawiązać relacje, które pomogą Ci w rozwoju. Twoja obecność w social mediach może też przyciągnąć więcej uwagi. Panna. Skupiasz się na sprawach zawodowych i swojej pozycji. Możesz zostać zauważona przez szefa, zrealizować ważny projekt albo wystąpić publicznie. Uważaj tylko na perfekcjonizm. Nie wszystko musi być idealne, żeby było wartościowe. Waga. To czas poszerzania horyzontów, dosłownie i duchowo. Może pojawić się potrzeba podróży, nauki czegoś nowego, inspiracji albo zmiany światopoglądu. Jeśli coś przestało Cię rozwijać, ten sezon pokaże, co warto puścić. Skorpion. Bliźnięta uaktywniają Twoje głębokie emocje i tematy intymności. To dobry czas na ważne rozmowy, które coś uzdrowią lub zakończą. Możesz też zająć się wspólnymi finansami, dzieleniem się zasobami lub transformacją wewnętrzną. Strzelec. Sezon relacyjny. Ludzie wokół Ciebie będą lustrami. Jedni pokażą Ci, gdzie się rozwijasz, inni gdzie uciekasz przed prawdą. To dobry czas na rozmowy w związkach, współpracę i wyjaśnianie tego, co do tej pory było przemilczane. Koziorożec. Twoja codzienność wymaga nowej organizacji. To czas, by uporządkować obowiązki, wprowadzić zdrowsze nawyki, lepiej zarządzać energią. Uważaj na stres informacyjny. Nie musisz być dostępna, dostępny dla wszystkich cały czas. Wodnik. Twoja kreatywność wraca. Możesz poczuć chęć tworzenia, zabawy, flirtu, a może nawet zakochania się. To świetny czas na działania artystyczne, rozwijanie pasji i kontakt z wewnętrznym dzieckiem. Daj sobie prawo do radości. Ryby. Twoja uwaga kieruje się na dom, rodzinę i przestrzeń emocjonalną. Możliwe rozmowy z bliskimi, które przyniosą ulgę i zrozumienie. To dobry moment, by zadbać o swój azyl fizyczny i wewnętrzny. Przestrzeń, w której mieszkasz, odzwierciedla Twoje myśli. I właśnie tak wygląda sezon bliźniąt dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla każdego trochę inaczej, ale dla wszystkich z powiewem zmiany. Choć w powietrzu unosi się lekkość, komunikacja i nowe pomysły, w tle zachodzą ważne procesy. Saturn wchodzi do Barana, Jowisz do Raka, a to początek zupełnie nowego etapu. Dla wielu z nas to może być czas decyzji, zmiany kursu albo nowego spojrzenia na to, co naprawdę jest ważne.
Jeśli chcesz zobaczyć, jak te zmiany działają konkretnie w Twoim horoskopie, zapraszam Cię na indywidualną analizę. Pomogę Ci zrozumieć, jak świadomie przejść przez ten czas i wykorzystać jego potencjał. Link do zapisów znajdziesz w opisie pod filmem. Dziękuję, że byłaś, byłeś ze mną. A jeśli ten materiał Cię poruszył, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie.